Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft Multiplayer. Jest ze mną Tox, przywitaj się.
Cześć.
No. I w tym odcinku pokażę wam, co znaleźliśmy. No prowadź, ty pierwszy.
Mamy dla was takie dwie niespodzianki. Jedna jest za tymi drzwiami, a jedna za tymi. I idziemy najpierw tutaj.
To lecim.
Chodź. Otóż kopałem, kopałem tam na dół, lecz tam się gdzie daleko. Albo może wam pokażę, chodź, pokażemy.
Mhm.
Chciałem tu taką kopalnię, ale tu, o, jak widzicie, <laughs> nie zdążyłem wkopać się w ziemię i przekopałem się.
A ja się zdążyłem.
Tutaj tak myślę, żeby, nie wiem, jakąś zatoczkę czy coś zbudować, jeszcze o tym nie myślę, ale tutaj bardzo fajne miejsce jest. Idziemy dalej. Otóż kopałem sobie też tu, tu i znalazłem, tada, piękne jaskinie, kanion, czy jak wy to tam nazywacie.
Kanion!
O, i to by było na tyle. Może chodź za mną, pokażemy im tak.
Tam chyba złoto miałeś czy coś.
Dość dużo tutaj było, co?
Tam chyba złoto miałeś czy coś.
Nie, złota nie miałem, lecz tutaj było dużo innych materiałów, na przykład węgla, żelaza, czego jeszcze, no i tyle.
Kliperów.
Węgla to nawet całego. Co? <laughs> No, tego to w szczególności dużo było. I tam, nie wiem, tak myślę, jakieś schodki tam na dół, bo tam jest węgiel, no nie wiem. Okej, żeby was nie zanudzać, idziemy,
Do mnie.
no, pokazać wam kolejną niespodziankę.
Co ja znalazłem. Ale moja będzie większa. To...
Dużo większa.
Masz jakieś jedzonko, coś? Oh fuck!
Heł, heł.
Żeby nie było żadnego klipera. 2,5 serduszka. O. Czekaj, wezmę jakieś jedzonko i idziemy. I zrobię sobie diamentowy kill. Żelazny.
Diamentowy, hehe, chciałoby się. Ma jak...
Tak widzicie. No, ja mam już żelazny kill off. I możemy iść.
To idziemy. Panie przodem?
No to idź.
Nie.
Tak.
No idę, idę. <laughs>
No, schodzimy.
To idziemy.
Bum, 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 już niedaleko.
Ja tutaj sobie tak kopałem, kopałem, kopałem.
3, 2, 1
I nagle tak patrzę, dirt. I tu o.
i da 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 au, au.
I tak, tutaj diament. Tego wydobędę. Ło!
Zapewne zauważyliście to i aż się tak tym nie zachwyciliście, lecz my się z tego cieszymy, ponieważ to jest... Wow!
Clipper?
Fuck! Zabił mnie! <laughs> O ja...
Czekaj, teleportnę cię do mnie.
Nie, nie, ja sobie przyjdę.
No to ja powydobywam węgla.
Takiego pecha. Co ja mówiłem, to... A, że wy pewnie z tego się nie cieszycie, to tam znaleźli jakieś kopalnie, nie? Ale ja już chodziłem po tych kopalniach kilka dni temu i one są potężne, no są wielkie. Tam jeszcze nie poszliśmy, tam no aż się w nich gubię.
O, redstone.
Ej, no i mam tylko kilof mój.
No tu są twoje rzeczy. Tam, gdzie cię Creeper wysadził.
Poczekaj. Żelazo, węgiel, żelazo. Diament!
Ej! Mam tutaj lapisa! Ja na samym...
Ja mam diamencik. Ja mam diamencik. Bo ja na chwilę muszę spadać. Zrobisz szybkie cięcie, takie małe?
No dobra. To na razie, widzimy się za chwilę.
No, no to widzimy się za chwilę.
Cześć, witam was po cięciu. No i już jesteśmy. Ty też?
Tak, ja też już jestem.
Nie ma żadnych. Gdzie ty jesteś?
<laughs> Za tobą.
A. Bierz tutaj żelazo, się przyda.
Bierze, o. Przyda się, przyda. Lecz tutaj już tyle żelaza widziałem, że... O, <laughs> i widzisz tutaj już też żelazo.
Tu jest lawa.
Jak mówiłem, to jest potężny system jaskiń i bogaty przede wszystkim. Tutaj jest wszystko, no żelazo, diamenty i inne takie tam złoto. O, węgiel ty kopiesz. Sobie kop. Ej nie, chodźmy ten, lepiej we dwóch, bo się jeszcze zgubimy czy coś i będzie.
No właśnie.
Ej, nie! Uważaj, uważaj!
Uff. Lawę bym wylał na siebie.
<laughs> Widziałem. Czekaj, tu może jakoś...
Nie, nie całą, nie całą, nie całą, nie całą.
Tak.
Nie.
Czekaj, jeszcze tu trochę węgla sobie pokopię.
Ej, tam, tam, tam coś jest.
O, żelazo!
Gdzie?
No tutaj już wydobędę.
Masz pochodnie.
O, jaki ty hojny.
A, no widzisz.
Ej, jak...
Ponieważ coś mi się wydaje, że tu jest, to sobie tutaj pójdę, okej?
No dobra.
Pozwolisz mi na takie coś?
Czekaj, czekaj, ja już też idę.
O!
Gdzie ty jest?
Podpłynę czy nie podpłynę? Tutaj płynę.
A, tu.
Tutaj.
<laughs>
O. No, stół. O.
O!
Fajne miejsce. O, żelazo.
Grzybki!
Ej,
No to ja wydobędę.
lapis lazuli. Grzybole. Nie, nie, zostaw, zostaw. Zostaw. O Boże.
Ale to się przyda na przykład do różnych takich projektów.
No to chcesz, to bierz. Ale jeszcze przecież to będziemy później zbierać. O, żelazo znowu.
A ty tam dalej.
No, tak jak wam mówiłem, no to jest potężny system jaskiń.
Ej, złoto tu jest.
No wiem, wiem.
To ja sobie trochę pokopię.
Złoto, złoto, złoto. I tu żelazo. Już nic nie ma.
I tam jeszcze dalej.
Tutaj żelazo.
I redstone. O, tu jest dalsza część.
Znowu żelazo.
Dobra, redstone'u tyle.
I znowu. Ta, ta. Tutaj jest fajnie.
Ostrożnie.
Oj, chyba koniec.
Masz żelaznego kilofa?
No, oczywiście.
No to powydobywuj trochę redstone'a, się przyda.
No, okej. O, już nie ma. Tam wcześniej był, widziałem.
No wiem, wiem. Fuck, już myślałem.
Okej, to albo niech sobie będzie ta lawa.
I pewnie jak zauważyliście, wyruszyła nowa seria. Taka u mnie.
Tak, ja oglądałem ten filmik swój na YouTube, lecz o tej grze jeszcze nie słyszałem, tak no mówię.
No to jest taka nowsza gra.
Ale no cóż, tak. Z tego co widziałem, nawet fajna. Jakaś tam strategia czy coś.
No. O, tu coś jest jeszcze.
Uważaj, bo woda, woda.
Że tu nie przypłynął żaden kliper.
O chłopie, zobacz.
Co?
To się ciągnie w nieskończoność.
A wiesz jak wyjść? <laughs>
Nie <laughs> wiem, o wyjściu nie myślę. Złoto.
No to weź je. O fuck, lawa!
Złoto, złoto.
Przez węgiel bym zginął.
Złoto, złoto, złoto. Okej, mam złoto. A tu co jest? Węgiel. Tutaj.
Ja wezmę redstone. Ej, tutaj było takie coś...
Ładne widoczki.
Takiego fajnego na miasto, takie jakby. Podziemne.
No takie podziemne miasto, nie?
No.
Fajnie by to wyglądało.
Nie nadążam za tobą.
No tak patrzę, zwiedzam sobie i się... No nie ma tutaj końca, no idę i idę i idę.
I jest złoto. A teraz złoto jest bardzo przydatne.
No przyda nam się na kolejki i inne takie. Bo na pewno zaczniemy coś kiedyś budować. Ja nie mogę, ile tego tu jest.
O fuck, ale mnie zlagowało przez chwilę. No dobra.
Co to jest?
Co?
Nie, chyba szkielet. <laughs>
A gdzie ty poszedłeś? Już tu jesteś?
Nie wydobywuj na razie nic, no.
No dobra. Jak sobie życzysz.
Tak sobie idziemy i zwiedzamy, no i ja tu idę. O, w końcu koniec. Ale tam widziałem... O, nie, nie, tutaj, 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 chodź, bo tam coś widziałem.
Co to jest? <laughs> Widzisz? Szkielet.
Gdzie?
Nigdzie musiało mi się zbugować. Jeżeli ty nie widzisz. Ja tutaj to byliśmy. No. A, to już wiem, gdzie wyszliśmy. Kończą się pochodnie.
Ale ja mam jeszcze dużo.
Ale mam... Ja mam węgiel na szczęście, jak coś. O, i tutaj żelazo.
A ty gdzie jesteś?
Tutaj, tutaj...
Gdzie lapis?
No.
A, tu jesteś.
No. Ej, popłyń sobie tym wodospadem do góry.
No dobra, też płynę właśnie.
Ej, pa, jakie fajne przejście tu jest w ogóle. Widzisz?
No.
Takie dziwne.
Takie na górny parter.
No coś takiego. Fajnie to wygląda.
Znaczy na górny poziom. <clears throat> Ach, ta woda.
Płynie i płynie.
Toż to chyba Wisła.
Hehe.
Zawsze musisz postawić pochodnie tam, gdzie ja.
No widzisz?
Jest tam coś jeszcze?
Jest, tylko... O, to się nie skończy szybko.
Kurde.
Oho, koniec pochodni.
Ja mam jeszcze dużo. Chcesz, to chodź.
Ej no. Nie, ja sobie zrobię. Ej, nie mam jedzenia. Masz jedzenie?
Mam, masz, łap.
To szybko. O, chicken.
Uważaj, creeper!
Żyję.
Oh fuck.
Żyję. Ja żyję. A mnie od tyłu zaszedł skubany.
Jeszcze dalej.
Koniec.
Ło!
Tam nic nie ma ciekawego.
A tu jeszcze dużo korytarzy ominęliśmy, na przykład tam.
No, tam.
To chodź, idziemy tu teraz.
Wow!
Drugi?
Jest.
Tu też koniec.
Masz coś do jedzenia?
No mam. Chodź.
Gdzie jesteś? Bo tam jest jeszcze takie jedno przejście.
Tutaj. No ja jestem w tym oświetlonym.
A, tu. Tutaj, tutaj.
Ech, ty, nie przygotowałeś się na tą wyprawę.
No. No.
Ja sobie wezmę trochę węgla, bo będę potrzebował, żeby zrobić szyby.
No, to o szybach nawet myślisz?
No bo ja tam, wiesz, ten taki widoczek. Na koniec go jeszcze pokażemy. O.
Oż jak on mnie wkurza.
Ej, czekaj, ty jesteś...
Odejdź! Nie wybuchaj! Fuck. Nie żyję.
Widzę.
Niestety.
Czekaj, to ja się pozbieram twoje itemy może.
Cięcie.
No właśnie. To my robimy cięcie i za chwilę jesteśmy. Na razie. No cześć, witamy was po cięciu. No przywitaj się ponownie.
No cześć, cześć, też witam was po cięciu.
I chodź może w tą stronę, o.
I tak, i tutaj znaleźliśmy takie przejście.
No właśnie, widzicie? Ja tutaj patrzę, sand. Tak go rozwaliłem. I woda.
I jeżeli popłyniemy tą wodą, to jesteśmy na powierzchni koło naszego domku.
Koło naszej wieży.
Wypłyń.
O.
No nie wiem, to się tak nam złożyło.
Widzicie? I czekajcie.
Tam jest.
To już będzie koniec tego odcinka, bo mi się kończy miejsce na dysku. A więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Na razie.
Cześć, cześć.